Zaczynam kolejny dzień. Udało mi się już dojechać na paznokcie w parę minut przed czasem, więc idealnie sobie wszystko wyliczyłam, tak żeby spokojnie się rano ogarnąć, ale też nie pomyślałam, się pomalowałam, a później idę na rzęsy. No ale trudno, lecę teraz na paznokcie. To ogólnie mogą być ostatnie paznokcie przed porodem, więc pewnie będą krótkie i delikatne, ale zobaczymy. Jestem zapisana na komplet, więc trochę mi się zejdzie, ale w sumie to dobrze. Odpocznę sobie, się zrelaksuję, więc ja lecę i widzimy się potem. Oczywiście mamy dobrych parę godzin później, bo zaczynałam <laughs> nagrywać przed 9, a mamy już po 17. Ale dzisiejszy dzień totalnie na wariata. Po paznokciach zdążyłam na szybko odebrać buty z targówka, wziąć tam obiad na wynos, bo nic bym nie ugotowała. A musiałam coś zjeść, więc zajechałam nam po obiad, wróciłam do domu, zdążyliśmy zjeść obiad i musiałam lecieć od razu na rzęsy. Więc tak zupełnie na wariata, ale wszystko ogarnięte na jutrzejsze wesele. Przymierzałam jeszcze przed chwilą sukienki. Zastanawiałam się, w której mam iść, mimo tego, że zbyt wiele na mnie nie pasuje tych sukienek obecnie. To chyba się zdecydowałam, tak żeby mi było wygodnie. Idę od razu też w balerinkach, nie zakładam żadnych obcasów, bo podejrzewam, że nawet by mi stopy nie weszły w obcasy. Więc jestem na jutro przygotowana. Krzysiek raczej też, tak mi się wydaje. I teraz jestem już w szlafroku zmęczona. W ogóle na rzęsach pierwszy raz miałam taką sytuację, że prawie usnęłam. Po prostu no, dawno nie wstawałam o 7:00. Wiem, że to nie jest aż tak wcześnie, ale nie do końca mogłam w nocy usnąć. Potem się przebudziłam przed 6:00 i już tak średnio spałam, więc byłam taka trochę niedospana i jak byłam na rzęsach między 14 a 16, to już był ten moment, kiedy chciało się spać i można było uciąć drzemkę, więc no śmieszna sytuacja, ale nie usnęłam prawie, już mi się tak zdarza, już mi się tak odpływało po prostu, ale przez to, że tak latam cały dzień, nie nagrałam wam żadnych przebitek, więc będzie tylko pogadanka z dzisiaj. Robi się już ciemno, więc jutro wam pokażę, jakie zrobiłam paznokcie. I co? I teraz idę się relaksować, bo paskudnie dzisiaj czuję pośladek. Więc będę oglądała sobie coś. O, odbijam się jabłkiem. Więc będę sobie coś oglądała w TV i się relaksowała.
Szybkie zakupy zrobione. I można wracać do domu, robić śniadanko. Chcę wam pokazać, jakie paznokcie sobie wczoraj zrobiłam, więc dopijając herbatę po śniadaniu szybko pokazuję, bo raczej ładniejszego światła dziennego nie będzie. Dzisiaj jest dosyć ponuro na dworze, więc wykorzystuję sztuczne światło, może trochę przekłamywać kolory, ale skróciłam je bardzo mocno i poszłam w klimaty bardzo delikatne, z samą bazą tak naprawdę, z taką folią w środku. Więc mega króciutkie, mega delikatne, no bo nie wiadomo, kiedy następnym razem uda mi się pójść na paznokcie. A ja dopijam herbatę i idę się jeszcze trochę zrelaksować.
Fluffy carpet samples.
Pregnancy style.
Obviously leaning towards this one, especially now I'm seeing them on camera.
Jeszcze z tejpami na plecach.
And then you've got these two samples for the hallway. What do you think of that? Go for that? I really like this. Okay, so we are at the house and I've decided on my flooring samples.
Ale zaraz zaczynamy szykować się na wesele.
We're going for a big, squishy and practical.
Biorę się za ogarnianie na wesele. Zaczynam od makijażu, a potem włosy.
O, super.
Przyjechaliśmy zobaczyć zrobioną więźbę.
A i zobacz, oni takie tutaj No nie małe. Widzisz, ale te były dosyć szerokie, wkładaliśmy te rury.
Zaraz zobaczę.
I trzeba tamte pomalować.
No to robota dla ciebie. O Jezu. Bo widzisz, wszędzie tak wystają. To chyba aż tak nie będzie.
Nie no, tutaj to jest okej, no.
Aż tak będzie wystawało?
O, tutaj coś nie.
I daszek jest opapowany, a na górze więźba sama. Czeka na dekarzy. My już po weselu na drugi dzień załatwiamy rzeczy z rana, jedziemy zaraz do rodziców i Krzysia myję samochód, więc może być mnie trochę gorzej słychać. Już go płuczę, jedziemy do rodziców najpierw, a potem do siostrzeńca na jego urodzinki, spędzić z nim trochę czasu i zobaczymy, jak dalej się potem dzień rozwinie. Więc zabieram Was ze sobą. Mam nadzieję, że trochę przebitek uda mi się chociaż nagrać. Pewnie nic pogadankowego nie będę nagrywać, no bo będziemy w rodzinnym gronie, więc nie będę tak aparatu wyciągać, ale jakieś przebitki na pewno, o nie, nagram. Więc uciekamy i widzimy się potem. Zrobimy zwykłe i jedno na słodko. Ojeju, ale nas ścięło.
No.
Ale tego snu tak potrzebowałam. Byłam taka zmęczona.
Ja też.
Kurde, no najlepsze jest to, nie wiem, może faktycznie te emocje z całego tygodnia z nas zeszły też. Bo przecież nie powinniśmy być tacy zmęczeni po samym weselu. Wróciliśmy wcześniej. Wróciliśmy do domu i poszliśmy na drzemkę. Ale odpłynęliśmy na maksa. I spaliśmy chyba ze 2 godziny. Ale tak tego potrzebowałam, żeby odpocząć. A teraz co? Jedliśmy szybką kolację i ja wracam do łóżka
No, jestem na latarni.
Leżeć sobie dalej i odpoczywać. <clears throat> Mimo tego, że w mieszkaniu jest bałagan, znowu, i walczę ze sobą, żeby nie iść sprzątać. Ale nie mam zupełnie siły, więc kładę się do łóżka i pozwalam sobie na odpoczynek. Ale najpierw chyba zmyję makijaż. Zabieram Was do łazienki na wieczorną pielęgnację.
No, generalnie ja tak myślę, tak myślę, że
Zaczynam od pierwszego etapu demakijażu, czyli takim tłustym kremem, olejkiem, nie wiem jak to nazwać. I oczywiście pamiętamy, żeby przed demakijażem myć swoje ręce, bo to też jest istotne.
wystarczy się rozgrzać, te na to się.
Ostatnio w ogóle kilka dni z rzędu miałam fazę na malowanie się, ale chyba jutro dam skórze odpocząć. Trochę mi się paskudzi na brodzie. Teraz najpierw domywamy jeszcze olejek mleczkiem do mycia. I drugi raz.
I mam obok wiszący zawsze ręcznik do buzi,
No wiadomo, że ja mówię przy samym
który bardzo często wymieniam,
to
żeby był czysty. I on jest tylko do buzi. Jest biały, żebym właśnie miała motywację do wymiany go.
No i to trzeba szybko drewno napierdalać, żeby przy podstawie tam
Tak może pójść do prania.
Albo trzeba generalnie śpiwór trzeba tam biegać po okolicy potem. Śpiwory się ogarniać. Mhm. No, <clears throat> wiesz co, są palmy, nie? Ale to tak, nie tutaj to ale to całkiem fajnie wygląda.
Jest tonik. Sobie trochę przeschnie. Nakładam krem. Teraz kremik. Ja używam z Physiogel akurat. Łagodzenie i ulga, które mi kiedyś pani dermatolog poleciła. Jestem z niego bardzo zadowolona. To już jest moje drugie opakowanie.
I co obok tego gdzieś tutaj jakoś? Tam gdzie jesteś, czy jak? Tam nie ma jakiegoś większego? Znaczy przy basen mam.
I tak mogę iść teraz leżeć i odpoczywać z czystą buzią.